Jak tam wam mija sobota? Mam nadzieję, że czekaliście jak na szpilkach na kolejny odcinek. Ja swoją sobotę spędziłem tak, że chodziłem sobie po lasach, polach i łąkach okraszonych niezliczoną ilością liści i zastanawiałem się, co wam dzisiaj za historię opowiedzieć wspaniałą i niesamowitą. No i wpadłem na pomysł, że nagram wam odcinek o motocyklu. Jak łatwo się domyślić, patrząc na miniaturkę. Także zapraszam do projekcji. Proszę bardzo, gwóźdź programu stoi i pręży muskuły. Pręży muskuły po to, żeby móc się wam pokazać w całej okazałości. Lecz zanim zacznę opowiadać o tym wysokiej klasy motocyklu, to chciałbym wam powiedzieć, że uzurpuję sobie prawo do opowiadania o motocyklach z tego tytułu, że kiedyś motocyklami jeździłem bardzo dużo. Wiem, że się wam mogę kojarzyć jedynie z ciężarówkami, które jadą dziewięćdziesiąt na godzinę, ale nie. Na motocyklach jeździłem dużo. Mało tego, jeździłem motocyklami po torze yy, całkiem szybko, więc wydaje mi się, że o motocyklach mogę równie dobrze opowiadać jak o ciężarówkach. Więc gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, że nagrywam odcinek na siłę o czymś, o czym nie mam pojęcia, to nie. To jest ten człowiek w błędzie. I to w wielkim błędzie. Także opowiem wam co nieco o tym motocyklu. A zanim wam opowiem o motocyklu, to zwrócę waszą uwagę na piękne barwy jesienne. A jesienne barwy sugerują, że co? Że w lesie są grzyby. Tak, runo leśne jest aktualnie okraszone ogromną ilością grzybów, lecz chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, że jest to ostatni dzwonek, żeby uskutecznić owocne grzybobranie, gdyż zima nadchodzi, mrozy, a mrozy skutecznie, yy, skutecznie redukują liczbę grzybów w lesie, także jeśli macie ochotę najeść się wspaniałych grzybów, to udajcie się do lasu, nazbierajcie ich pełen kosz i zjedzcie ze smakiem. Ja tak czynię, jestem bardzo zdrowy i urosłem duży i okrąglutki. Właśnie od grzybów między innymi. Dosyć pierdolenia o grzybach. Teraz będziemy opowiadać o motocyklu. A motocykl to nie byle jaki, pro-, proszę was, moi widzowie. Przepraszam was za ruch potężny, który dzisiaj się tu odbywa. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Nie wiem, może odpust? Albo sołtysa wybierają gdzieś we wsi obok. Nie mam pojęcia. W każdym razie ruch jak w Rzymie. A zapewniam was, że do Rzymu to mi daleko. Tak więc przed wami Suzuki G S X R tysiąc sto. To jest motocykl legendarny. To jest motocykl, który był kamieniem milowym w historii japońskich motocykli. Dlaczego był kamieniem milowym? Dlaczego jest legendarny?
Kamieniem milowym był dlatego, że kiedy wypuścili G S X R tysiąc sto w osiemdziesiątym szóstym roku, to nie miał żadnej konkurencji, z tego względu, że konkurencyjne marki japońskie, czyli Honda, Yamaha i Kawasaki, nie miały w swojej ofercie żadnego supersportowego motocykla. Mało tego, zaryzykuję stwierdzenie, że w tamtych czasach, w końcówce lat osiemdziesiątych, to właśnie G S X R tysiąc sto był pierwszym stricte supersportowym motocyklem skonstruowanym tylko i wyłącznie do tego celu, żeby nim zapierdalać. Więc dlatego był to kamień, kamień milowy i wielki krok. I legenda. Drugim czynnikiem, dlaczego jest ten motocykl legendarny, yy, i dlatego tak się wbił w pamięć ludzi, jest jego silnik. Silnik to jest jednostka, której historia sięga lat siedemdziesiątych, o ile mi dobrze wiadomo. Jest to, e, jednostka chłodzona powietrzem i olejem. Słynie właśnie z tego, że jest kuloodporna, idiotoodporna i niezniszczalna. Przypuszczalnie, żeby zabić ten silnik, to trzeba by wylać z niego wodę i olej, nasypać tam piasku, zalać to wodą i odpalić na dwie godziny. To wtedy może by go szlag trafił. W przeciwnym wypadku nie ma absolutnie opcji zarżnąć tego silnika. Yy, uwierzcie mi, wszystkie motocykle sportowe nigdy nie miały lekkiego życia. Zawsze były zarzynane, katowane. Nikt nie kupował tego po to, żeby powoli jeździć. A te silniki to przeżywały do tego stopnia, że jak ktoś miał piętnastoletniego takiego G S X R-a, który już był po trzech bombach i wszystkie owiewki odpadały i na trytkach się trzymały, to pozbywali się tych owiewek, zmieniali kierownicę na wyższą, robili jakiegoś Street Fightera i dalej katowali to, jeżdżąc po mieście i rozgrzewając kolektory do czerwoności. Przepraszam, że ciągnę nosem, ale przez ostatnie dni leżałem ledwo żyw. Ledwo żyw leżałem w łóżku, cierpiałem strasznie, gdyż byłem chory. W tym momencie mogą się odezwać głosy, że dwie minuty temu gadałem, że od jedzenia grzybów nie jest się chorym. Widocznie jadłem ich za mało, gdyż zachorowałem i dlatego dzisiejsza moja niedyspozycja głosowa. No i pociąganie nosem. Musicie to jakoś przetrwać. Tak więc silnik legendarny, silnik niezniszczalny. Yy, jako ciekawostkę wam powiem, że ten sam silnik z, z kosmetycznymi, niewielkimi zmianami był pakowany do Banditów tysiąc dwieście jeszcze w roku dwa tysiące szóstym. No to jak ktoś jest dobry z matematyki, ja nie jestem, ale zakładam, że ktoś z Was jest dobry z matematyki, to łatwo obliczyć, ile lat ten silnik był produkowany w praktycznie niezmienionej formie <clears throat> i, i działał. I przypuszczalnie, gdyby nie jakieś e, dziwne normy spalin i pseudoekologia, to pewnie do dzisiaj by go pakowali do jakichś innych motocykli. Specyficzna jest to jednostka, gdyż jak się go odpali, to wydaje z siebie bardzo dziwne dźwięki. Brzmi tak, jakby się miał za chwilę rozpaść, albo jak miałby eksplodować, albo tak, jakbyście nasypali do środka garść kamieni, albo nakrętek M sześć i odpalili. Tak brzmi ten silnik, ale to jest cecha, a nie wada. One wszystkie tak chodzą i do tego się trzeba przyzwyczaić. Kolejnym czynnikiem takim trochę może humorystycznym, ale wydaje mi się, że to miało duży wpływ na to, jak ten motocykl jest postrzegany, był wątpliwej jakości film z początku lat dziewięćdziesiątych, bodajże z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Uwaga, Miłość w rytmie rap. Miłość w rytmie rap. Był taki film. Ci, którzy mają lat czterdzieści, to pewnie wiedzą o tym filmie doskonale. Ci, którzy są młodsi, to polecam wam zapierdalać w tej chwili na YouTube'a, bo on tam chyba jest, i odpalić sobie go. Oczywiście jest to dzieło kiczowate i nie zmieni wiele w waszym życiu, ale uwierzcie mi, te trzydzieści lat temu, jak taki chłopaczek dwudziestoletni sobie odpalał ten film i widział tam pana, który nazywa się Vanilla Ice, przyodzianego w taką, no, umówmy się, wieśniacką kurtkę, chociaż wtedy to pewnie był szczyt mody, i z dziwną fryzurą, jeżdżącego na G S X R tysiąc sto, no to wyobraźnia działała i każdy chciał, chciał być takim Vanillą Ice'em i jeździć na takim właśnie motocyklu. Więc ja powiem wam szczerze, oglądałem ten film i pamiętam go jak przez mgłę, to było właśnie z dwadzieścia pięć lat temu pewnie, ale jedyne właśnie co z tego filmu zapamiętałem, to był żółty G S X R. Więc widzicie, takie drobne szczegóły, a zapamię-, zapamiętuje człowiek na całe życie. Więc wydaje mi się, że ten film też miał wpływ na to, jak ten motocykl jest postrzegany i jak bardzo wrył się w świadomość ludzi zainteresowanych tym tematem. Yy, mówmy się, jest wiele filmów, gdzie główną rolę grała jakaś maszyna, samochód, ciężarówka i właśnie potem te maszyny, ciężarówki, samochody są kojarzone głównie dlatego, gdyż występowały w jakimś filmie. No więc w tym wszystkim tkwił sukces G S X R. Jak on jeździ dzisiaj? Oczywiście nie jeździ tak szybko jak najnowsze zdobycze motoryzacji. Nie jeździ tak, e, nie jeździ tak szybko, nie prowadzi się tak lekko. Nie jest tak zaawansowany technicznie, ale daje zajebiście dużo frajdy. Miałem takiego G S X R jak ten, identycznego, tylko w innym malowaniu, e, rok temu, no może półtorej roku temu. Jeździłem takim G S X R-em, więc wiem, jak to jeździ doskonale. Wrzucę wam chyba fotki zaraz jego.
Eee, no i co? Mocna maszyna. Tutaj w zależności od wersji było między dziewięćdziesiąt dziewięć a sto pięćdziesiąt chyba nawet koni, także to jest dużo. sto pięćdziesiąt koni to jest dużo w motocyklu, który, który waży dwieście pięćdziesiąt kilo około. Więc uwierzcie mi, że to naprawdę ma moc. Ta moc jest rozwijana w fajny sposób, bo to jest stara szkoła, czyli gaźniki. Także robi wrażenie teraz, a nie wyobrażam sobie, jakie robiło wrażenie trzydzieści lat temu. Ten egzemplarz to w ogóle, tak się teraz zapatrzyłem, on jest przepiękny. To jest motocykl mojego kolegi. Kolega mój kupił go od pana, który jest narodowości niemieckiej, o czym świadczy ta flaga. Tak, zapamiętajcie tą flagę. Przez ten naród zawsze są problemy. I jest wyjątkowo zadbany. Ma pięćdziesiąt chyba pięć tysięcy przebiegu. Wygląda, jakby miał pięć tysięcy przebiegu i robi piorunujące wrażenie. Oczywiście ta kolorystyka nie każdemu może przypaść do gustu, bo jest kiczowata i tandetna. Wszystkie G S X R-y na ogół, na ogół, bo z tego schematu się wyłamuje malowanie biało-niebieskie, to takie najbardziej kultowe, ale cała reszta miała taką kiczowatą właśnie kolorystykę, która idealnie wpisywała się w lata dziewięćdziesiąte. Przywołuję jeszcze raz pana, który się nazywa Vanilla Ice. Wkleję wam tu jego fotkę. Umiem wklejać, to wkleję. To zobaczycie, o co mi chodzi. Wtedy to był szczyt mody. Dzisiaj trochę obciach. Nie, dzisiaj już nie obciach. piętnaście lat temu obciach. Dzisiaj to już kultowa kolorystyka, można powiedzieć. I kultowy motor, ale o tym już wspominałem z dwadzieścia razy. Także coś pięknego. Zobaczcie. Zobaczcie na tą lampę. Bez odprysków. Bez jakichś skaz. Czyściutki, zadbany, trzydziestodwuletni motocykl. Proszę bardzo, bardzo prosta e, tablica przyrządów. Nie wiem, czy dobrze określiłem to, co, na, na co patrzycie, ale chyba tak. Obrotomierz, prędkościomierz, sześć kontrolek i dziękuję, do widzenia. Więcej tu nie ma nic. I więcej też nic nie potrzeba w sportowym motocyklu. Zapewniam Was. Chcecie posłuchać, jak on chodzi? Oczywiście, że chcecie. To ja Wam go odpalę. Z wielką przyjemnością.
Ale mi się morda teraz cieszy. Niesamowita jest ta maszyna. Niesamowita maszyna. Zapewniam was. Eee, gdyby się teraz podniosły głosy, że pałuje na zimnym, to nie, nie pałuje na zimnym. Zagrzany był przed nagrywaniem filmu, także nie martwcie się o jego kondycję. No. Także no dzisiaj chyba tyle, gdyż ogarnia mnie chłód. I co? No i widzimy się pewnie... O, Ford. Przepiękny. Widzimy się pewnie, drodzy widzowie, za tydzień. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że teraz entuzjazm gdzieś tam w tle w was się budzi i powinienem słyszeć odgłosy radości i szczęścia. Więc uszami wyobraźni właśnie to słyszę i widzimy się niebawem. Trzymajcie się.